Ja mu zaraz go wyćwiczę. Starego se ze mnie zrobił, ja go zaraz pokażę. Mu gali się naoglądał, myśli, że się nauczył boksować. Ty, koleżka, chodź no tutaj.
O co ci chodzi?
Ty, co ty sobie wyobrażasz, co?
Ale o co ci chodzi?
Galę oglądasz bokserską, MMA i co? I uważasz, że jesteś taki sztywniak? Co starego ze mnie robisz? Ja ci rady nie dam?
Co starego? Co starego?
Ja ci rady nie dam. Ile Foreman miał lat, jak zdobył mistrzostwo świata?
Nie wiem, ile miał lat.
Chodź, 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 paniaczku, chodź.
Ty się gali. Co chodź, gdzie chodź? Ja mam roboty swoje. Ale o co ci kurde chodzi?
Zostaw tę robotę, wyjaśnimy sprawę.
Co za...
Co?
Ej, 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 co się w poniedziałku,
Co?
Nie wiem,
Co?
co się dzieje, co się dzieje, cześć, co się dzieje,
Cześć, cześć.
Co?
co ty do mnie?
Co? Co? Jak to nie wiesz co?
Startuje coś do mnie.
Co ci się stało?
Dali się nogą.
On nie wolno jemu telewizora włączać, nie, on nie może żadnej gali oglądać.
A co, ty chcesz z nim boksować?
No czy on mówi, że ja jestem stary dziad i ja mu nie dam rady.
Weź się odpierdol,
No człowieku, weź,
Dobra,
człowieku, weź się uspokój.
weź, co?
poczekaj, czekaj, dobra, chodź, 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 chodź,
Weź. Gdzie?
Zaraz zobaczę, co?
chodź,
Gdzie?
Chodź! Taki sztywniak jesteś?
O co ci chodzi?
chodź, chodź, chodź,
Zobaczysz.
Co zobaczysz? Co
chodź,
Zobaczysz.
zobaczysz? Gdzie?
Co, chodź.
Co? Co? A co to?
tutaj jest, tu jest dla takich
O! O! O!
O kur...
gagatków jak wy.
Taki jesteś? MMA?
Poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj.
Tak?
Co?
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 Poczekaj.
No?
Nam sędzia jest niepotrzebny.
Masz coś do mnie?
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Nie będziesz gadał.
Jak w profesjonalnym boksie, w narożniku czerwonym Zbigniew,
Co poczekaj? No.
Tak.
zwany Zbyniem. W narożniku tutaj drugim Ghost Riders. Ghost Riders, tak?
Policzymy się, policzymy się.
Poczekajcie, poczekajcie, chłopaki. Dobra? Ring jest, tak?
Ile stać przewidujesz?
Przybij. Dawaj.
3 rundy po 3 minuty.
I do góry, do dołu, dawaj.
Dawaj.
Dobra, jedź.
No.
Dobra, ja tu...
I poniedziałek się zaczyna.
Nie!
A.
Koniec.
Co jest?
Co?
Co?
Koniec.
To co?
Nie. Koniec.
Sprawa jest niezakończona.
Jedziemy do Radzymina na galę.
O.
Tam zobaczycie, jak się boksuje. Naprawdę. I wrócicie do ringu, dobra? A was wszystkich zapraszamy na galę boksu do Radzymina, która się nazywa Bitwa Warszawska. Zapraszamy wszystkich 9 marca i tam chłopaki zobaczą, jak się naprawdę walczy.
I tam nas zobaczycie.
I tam walczymy. Tak jest.